Tadeusz Mąż, witam bardzo serdecznie, zapraszam do oglądania Plus Minus. A w dzisiejszym programie między innymi o tym, jak to pracodawcy szpiegują nas w internecie i niektórzy nawet zwalniają, a także o tym, czy od przyszłego roku będziemy już mogli samodzielnie podwyższać sobie płacę.
Narzekasz w internecie na pracę lub szefa? Uważaj, bo możesz stracić pracę. Pracodawcy coraz częściej zamiast monitorowania służbowej poczty oglądają profile swoich pracowników i kandydatów do pracy na Twitterze, Golden Line czy Naszej Klasie. Młoda Brytyjka została zwolniona po tym, jak jej szef dowiedział się z Facebooka, że jej praca jest nudna. Podobne przypadki pojawiają się w Polsce. Powodem zwolnienia młodego bankowca były zdjęcia, na których pił alkohol, czym naraził bank na utratę zaufania klientów. Serwisy społecznościowe mogą jednak także pomóc, na przykład w znalezieniu pracy.
Wystarczy publikować tam artykuły z branży, w której chcemy znaleźć pracę, wykazać się znajomością tematu i zaprezentować to potencjalnemu pracodawcy, który również ma profil w danym portalu społecznościowym.
A to już nic innego jak personal branding, czyli budowanie własnego wizerunku, które przestało być domeną polityków czy gwiazd. Dzięki internetowi uczestniczymy w ciągłej wymianie informacji i poznajemy nowych ludzi. Tylko gdzie zaczyna się prywatna aktywność internetowa pracownika, która nie powinna mieć wpływu na relacje z pracodawcą?